Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio Wam się chwaliłem, że dostałem paczkę od mojej subskrybentki ze Stanów Zjednoczonych. Yy, otrzymałem tam najnowsze wydanie yy, książki do gramatyki Michaela Swana. Natomiast Kamila dołączyła również pewne drobiazgi, w tym herbatki, o których Wam też już wspominałem. Jak zawsze Wam mówię, czytamy wszystko, co widzimy wokół nas, jeżeli to tylko jest w języku angielskim, i analizujemy. No i słuchajcie, nie omieszkałem popatrzeć na te herbatki, oryginał amerykański. Przeczytałem sobie instrukcję parzenia i pomyślałem sobie, że zrobimy lekcję, bo są tu bardzo ciekawe zwroty. A co do herbatek, no to mamy echinacea albo echinacea, czyli jeżówka oraz vanilla. No i słuchajcie, najpierw popatrzymy sobie na instrukcję parzenia jeżówki i co my tu mamy ciekawego. No rzecz jasna, musimy nalać wody. Pour. Ta woda musi być freshly boiled, świeżo zagotowana, ny na ne, ty ta te, czyli imiesłów bierny. No i mam ją nalać over, czyli nad jedną torebeczkę, tak? One tea bag. Ale teraz pytanie zasadnicze, ile mam nalać tej wody? Mamy tu jakieś osiem O Z. A cóż to jest? No O Z, słuchajcie, to jest skrót od uncji. I teraz ktoś może zadać pytanie, ale jak to uncje? Przecież uncje to są jednostki wagi. osiem uncji. To tak jakby ktoś napisał, że mam nalać, nie wiem, dwieście gramów wody. Ale jak dwieście gramów? Przecież wodę określamy na przykład w mililitrach, a nie w gramach. Z ciekawości popatrzyłem na jakąś herbatkę polską. Mamy tu melisę. No i co mamy? Jedną torebkę zalać szklanką, czyli dwieście mililitrów. No my ładnie określamy objętość mililitrami, albo pospolicie mówiąc szklanką, tak? My bardzo często obmierzamy płyny na szklanki. Yy, Anglicy oczywiście nie, od, nie odmierzają na szklanki, jak już coś, tylko na filiżanki, ale o tym chyba zrobię inną lekcję. Więc uwaga, uncje to rzeczywiście jednostka wagi, ale używana też w Stanach do płynów, ponieważ oni sobie bardzo uprościli życie. I tak się zastanawiałem chwilę nad tym i pomyślałem, że oni mają, słuchajcie, rację. Po co, słuchajcie, w kuchni kombinować, że jedno w mililitrach, drugie w gramach? Innymi słowy, po co nam na przykład waga kuchenna?
Yy, rozmawiałem z dwoma Amerykanami i mi powiedzieli, że oni w ogóle nie mają żadnej wagi kuchennej w domu, w kuchni, bo im jest niepotrzebna. Bo oni wszystko mierzą właśnie na te uncje, ale nie chodzi o wagę, tylko o objętość. Dlaczego? Trzeba popatrzeć na taki typowy kubeczek do odmierzania. No i mamy coś takiego. Z jednej strony uncje, a z drugiej strony filiżanki. No u nas byłoby właśnie szklanki, tak? Czyli jedna szklanka nasza to jest u nich jedna filiżanka. Ale uwaga, to jest miara też amerykańska. Brytyjczycy tak nie odmierzają. Oni raczej odmierzają tak jak my w mililitrach. No i właśnie jedna filiżanka równa się osiem uncji. I teraz to służy i do mierzenia płynów, i do mierzenia substancji sypkich. Czyli w przepisie na przykład na ciasto byłoby osiem uncji cukru, czyli sypię sobie cukier do tej linii i będzie też właśnie osiem uncji wody. I po prostu leję wody do tej linii i tyle. I sprawa załatwiona. Czyli ktoś po prostu, znaczy to można byłoby przeliczyć, tak? Jeżeli ja nasypię sobie dotąd cukru, to wyjdzie, że osiem uncji to jest ileś tam gramów. Zresztą to można łatwo przeliczyć. No i mamy, że jedna uncja, ounce, równa się dwadzieścia osiem gramów. Tak naprawdę te uncje co do objętości to się nazywały kiedyś uncje objętościowe, chyba takie jest tłumaczenie polskie, czyli fluid ounce, ale dzisiaj już tak nikt nie mówi, zresztą słownik informuje, że jest to old fashion. Czyli dzisiaj po prostu mówimy ounce, czyli uncje. I to się tyczy i płynów, i y, substancji sypkich, takich jak cukier czy, yy, czy mąka. No to wracamy do instrukcji, czyli mamy nalać osiem uncji, czyli po prostu jedną filiżankę wody. A ile to jest jedna filiżanka? No znowu musimy sprawdzić w słowniku. Mamy cup, ale to nie chodzi o taką normalną filiżankę, tylko filiżankę, jeżeli chodzi o jednostkę miary. I mamy tu trzecie znaczenie, amount of liquid albo food, tak? Czyli widzicie i płynu, i jedzenia. No i mamy, że jest to unit used in the U S, tak? Jednostka używana w Ameryce do mierzenia food or liquid in cooking. No i właśnie jedna filiżanka to jest osiem uncji tych objętościowych albo dwieście trzydzieści siedem mililitrów.
Czyli chyba ciut więcej niż my zaparzamy, no bo patrząc na tę melisę, to właśnie było napisane, że jedna szklanka, a jedna szklanka to jest niby dwieście mililitrów. Ok, i co dalej? Cover, czyli przykryć, no i u nas byłoby parzyć. I od razu nasuwa się pytanie, dlaczego nie brew, tylko jakieś steep. No Amerykanie bardzo lubią słowo steep, to znaczy namoczyć. Śmiało można też tu użyć brew, czyli parzyć, ale lubią czasownik steep. Steep jako przymiotnik jest to stromy, tu przykładowo
The road became rocky and steep.
tak, droga stała się kamienista i stroma, ale jako czasownik to put food in a liquid and leave it there. Tak? Wsadzić jedzenie do jakiegoś płynu i zostawić go tam. Na przykład so that it becomes soft, żeby był miękki, żeby rozmiękł. Ewentualnie has the same taste as the liquid, tak? Żeby nabrał tego samego smaku co ten płyn. I zauważcie, że jest też przykład z herbatą.
Leave the tea bag to steep.
Tak? Zostaw torebkę herbaty, aby namokła, coś takiego. No u nas by było, żeby się zaparzyła. A tutaj steep w słowniku Oxford. Steep the fruit in brandy overnight, tak? Czyli zamocz owoce w brandy na całą noc. Ja myślę, że my byśmy to powiedzieli zupełnie inaczej, że zalej owoce brandy, no i zostaw na całą noc. No i wracamy do instrukcji. Co potem robimy? Squeeze, tak? Wygnieć. Squeeze tea bag to ensure maximum goodness, tak? Żeby zapewnić sobie maksymalną goodness. Co to jest goodness? No w kwestii jedzenia to są wartości odżywcze. A potem się już mam radować, cieszyć się tą herbatką i mam pić five to six cups, czyli pięć do sześciu filiżanek throughout the day. Bardzo ważny przyimek, już nieraz obiecałem o nim lekcję, przez cały, przez cały dzień. Especially good with honey, czyli zwłaszcza dobra herbatka z miodem. I z ciekawości jeszcze instrukcja parzenia drugiej herbatki. Herbatka widzę z Colorado.
No i tu mamy napisane też, żeby nalać pour boiled water over one tea bag. No i znowu steep, zobaczcie. Steep four to six minutes and remove tea bag, tak? A potem mam usunąć torebeczkę. Sweeten if desired, tak? Czyli posłódź, jeśli, yy, jeśli tego chcesz, coś takiego. Dosłownie if it is desired, jeśli to jest pragnione dosłownie. Gdyż desire to jest pragnąć. Dzięki, trzymajcie się.